Witam Was bardzo serdecznie po kilkudniowej przerwie. Zagrajmy moim nowym piątym Zagrajmy w Aliens versus Predator dwa. Dzisiaj zaczynamy kampanię Obcego, ostatnią trzecią kampanię Obcego, czyli ksenomorfem, jak, jakby chciał go tak nazwać. Ko- kosmiczny potwór morderca. I tutaj właśnie będziemy yy, sterowali od najniższej szczebla rozwoju, czyli facehugger. Ten, który się rzuca na twarz i wstrzykuje embrion do klatki piersiowej ofiary. Może to być zwierzę, czyli pies albo człowiek najczęściej. Pierwsza misja Birth, czyli narodziny. Launch. Czyli będziemy właśnie sterować facehuggerem. Bardzo dobre rozwiązanie tutaj zrobili twórcy w tej właśnie kampanii. No i tutaj mamy ten teren, którym byliśmy tutaj predatorem. Poznaję go. Poznaję te schody, poznaję ten teren, na którym lądował statek. Czy jakiś gościu się krztusi. Pewnie ma obcego w środku.
Cargo vessel Aurora, you are cleared for approach. Log on to channel zero one niner for landing beacon and weather data.
I instructed you to have this shipment stowed by nine thirty.
Tu gdzieś jeszcze w, w jakiejś skrzyniach właśnie
You also told us to expect nine containers. We received seventeen.
I don't want to hear excuses. Get it done.
przywiozą nas i wyklujemy się z jaja.
The committee is concerned, Doctor. The loss of Pod five is a major blow.
Setbacks are to be expected.
Yes, Doctor Eisenberg, but the committee is still waiting to see progress.
Doktor Eisenberg.
We've made considerable strides in deciphering the alien chemistry.
Ten w czarnym stroju.
The committee wants commercial applications. You promised cures. Instead, they hear stories of unauthorized research. There's even a rumor you want to try to harness and control the hive.
I'm not responsible for what politicians choose to believe.
I would hate to see your attitude jeopardize your future here.
I'm not about to let this project get away from me. File that in your report.
No i tu, jest, tu my jesteśmy właśnie w tej skrzyni.
You're late. What's that?
The package is larger than normal, so is your payment. As always, do not open it.
Tak, nie otwieraj jej. No, my sobie sami otworzymy. Tu jesteśmy w jakimś statku Marine.
Scan completed.
I musimy się wydostać stąd.
I don't like this.
Captain required on deck.
I'll be right out. What's the problem?
Richter, General Raikov wants to see you. Now.
You gotta be kidding. I'm scheduled for departure in fifteen.
Schedule's changed. Get moving.
Oh, come on, Lloyd. Give me a break.
Let's go, Hotshot.
Idź i nie dyskutuj, jak cię generał wzywa. No i mamy jajo, a my jesteśmy w środku w jaju.
Warning. Contaminant detected in cargo hold.
No i jesteśmy właśnie facehuggerem. Musimy się wydostać gdzieś na górę właśnie. Możemy sobie zobaczyć from the vessel, czyli ze statku musimy uciec. Tu nasz, tu nasz jest podstawowy atak, czyli yy, przeskakiwanie do innych powierzchni z innych powierzchni. Tu mamy wizję noktowizyjną, żeby widzieć wszystko w ciemnościach.
A tym klawiszem w, yy, przytrzymywanie yy, toggle, tak zwany toggle, to jest właśnie, że nie musimy przytrzymywać klawisza wciśniętego, tylko wciskamy i już mamy włączoną opcję daną. Łazimy właśnie po sufitach i po ścianach, jak mucha. I musimy się po prostu stąd wydostać. I znaleźć sobie ofiarę człowieka, który spokojnie w pomieszczeniu będzie siedział. Będziemy pełzać wśród tych wszystkich długich korytarzy.
Get the hell out of my way. Sorry, sir. Don't sass me, soldier. Sorry, sir.
Skradamy się jak złodziej. Find a isolated host of implantation. No, czyli właśnie musimy znaleźć sobie ofiarę, żeby wstrzygnąć jajka, embriony do jego klatki piersiowej. Rozerwiemy jego klatkę piersiową i wydostaniemy się na zewnątrz. Jako kijanka chest buster. Chest, czyli klatka piersiowa człowieka. A buster no to jest rozrywanie, więc to rozrywający klatkę piersiową. A oczywiście ofiara ginie na miejscu. Także to jest właśnie, tak się właśnie przedstawia początek kampanii Obcego. A resztę już opowiem wam później. Gdzie tu, tu jest ciemno. No, w miarę jest jasno, prawda? A po lewej i po prawej stronie ekranu widzicie strzałki. A te strzałki mówią nam, yy, gdzie jest yy, prawidłowy, yy, że tak powiem, yy, prawidłowy, no szkurwa, no. Gdzie jest prawidłowa ściana i sufit. O. Czyli to jest podłoga, to gdzie jesteśmy. I strzałka pokazuje nam właśnie podłogę na dole ekranu. A jak wejdziemy w ten sposób, to, to już są dwie strzałki. Gdzie jest podłoga, a gdzie jest sufit. Czyli jesteśmy na suficie. Przyklejeni jesteśmy do sufitu, dlatego strzałka jest na górze. Zawsze ona pokazuje podłogę. I tu musimy... Nie, tu już żeśmy stąd przyszli. Tu musimy iść tędy. Grając po raz pierwszy obcym, to bardzo, było, bardzo trudno mi było się zorientować w czymkolwiek. No i tu musimy iść koło tych rur.
You're not getting paid to daydream. Can't you find something useful to do?
Yes, sir.
Od czasu do czasu słyszymy, jak ludzie między sobą roz- rozmawiają.
Is it necessary to stand right in the middle of the corridor? That guy has issues.
No, sir.
Idiot.
Musimy właśnie... Cały urok właśnie jest, grając obcym,
Why aren't you men at your usual posts?
Uh, sir, Sergeant Cole said...
łażenie po
I don't care what Sergeant Cole said. This isn't your post.
yy, szybach wentylacyjnych. Cały urok jest z kampanii obcego.
Uh, yes, sir. That's what I thought you said. Now get out of my sight!
W zasadzie jego pierwszej fazy rozwojowej. Tak jak w Half-Life'ie było właśnie.
Somebody hacked the system, I'm serious.
Gordonem Freemanem jak byliśmy i w ogóle w całej serii Half-Life.
Just drop it already.
I jedynce i dwójce tak było.
I'm talking about permanent changes to the database, duty rosters, inventory, specimen samples, all kinds of stuff.
Just check the log.
No record. Whoever did this was a pro. I'm betting it was one of Rykov's cronies.
What do you have against that guy anyway?
Do you trust him? You know he got kicked out of the military.
Para nam nic chyba nie zaszkodzi, mam nadzieję.
He didn't get kicked out. He was honorably discharged for medical reasons. One of the bears told me.
You believe a mercenary? Look, the point is that someone's been messing with the system.
Oczywiście obcy, jak już będzie dorosły, to tylko w bezpośrednim starciu może atakować. Nie ma żadnej broni na odległość. To jest jego właśnie wada.
You going on duty?
Yeah.
Ale za to morderczy jest w bezpośrednim starciu.
Hold up a sec. Let me grab my coat.
O, tu jakieś prądy są. Lepiej w to nie wchodzę, bo jeszcze zginę. Dlatego se zapiszę chyba ręcznym save'em, bo zapomniałem zresztą, jak zwykle. Save'y obcy ma właśnie na czerwono. Marine miał na niebiesko, Predator na zielono, a obcy ma na czerwono. Tu coś pisze. If you attack someone inside another human, the state grow. A, czyli możemy zainfekować go. Oczywiście my giniemy, facehugger, ten y, cały y, zewnętrzna część, a jajka zostają w ciele człowieka.
When's your tour up?
Czyli my tak y, jednocześnie giniemy i nie
Five months.
Well, that's not too bad.
giniemy. Trudno to wytłumaczyć, ale tak jest.
I'm thinking about doing another one.
<laughs> Yeah, right.
Hmm. Gdzie tu teraz iść?
It's hard to beat the money.
Just don't forget it's hazard pay.
Chyba trzeba będzie się przekraść sufitem. Chyba tutaj trzeba będzie wejść. Na szczęście ja tam mam save'a, to się nie martwię na razie. No i tu są właśnie te korytarze i w tych korytarzach, gdzieś w tych pomieszczeniach jest ofiara, siedzi. Samotna na krześle. Musimy ją znaleźć. No i tu był intro, gdzie Eisenberg rozmawiał z jakąś kobietą w, w białym kitlu. A, czyli musimy w to wejść, w ten, w ten otwór wentylacyjny.
No jesteśmy w innym rejonie teraz. Musimy uważać na ludzi. Mm-hmm. Czyżby tu? Tak. Jesteśmy jak mysz po prostu. Możemy się praktycznie wszędzie wcisnąć.
Uh, this thing's fried.
Yep.
O, widzicie? Ludzie są podświetleni na niebiesko.
So what's next?
Taki, taki błękitny kolor.
Uh, we should probably check up on the motion tracker out by vehicle maintenance.
To są właśnie ich feromony i wyczuwamy zapach.
Stark fixed that this morning.
A predatorzy będą na zielono.
Did he?
Yep.
Musimy sobie poczekać na nich, aż oni odejdą.
All right, then I guess we can start inspecting the lifts down on sublevel two.
Tego se quick save'a zrobię.
Oh, man.
Uh, beats unclogging chem toilets.
Nie wiem, czy oni są uzbrojeni. A, zauważyli nas chyba. O cholera, jasna. No to se mogę od razu quick load zrobić.
Oh, man.
Uh, beats unclogging chem toilets.
Jeszcze raz. Kuźwa mać.
Oh, man.
Uh, beats unclogging chem toilets.
O, schowaliśmy się teraz. Nas już nie powinni zauważyć. Dobra, poszli sobie.
How's it going, Toby? Either of you remember the name of that auditor that was in here last week?
O, i możemy przepchnąć szybciutko przez te drzwi ułamane.
The uh, one with the nice ass?
Why, are you in love or something? I'm supposed to review her report, but she hasn't sent it over yet.
O, i tu chyba gdzieś będzie ofiara siedziała.
Wasn't it Sanchez?
Tak, to jest właśnie ten człowiek.
I think it was Sandoval.
I skaczemy na niego.
That should sound right.
I tu nam się kończy pierwsza misja Bird.
I'm pretty sure it was Sandoval.
I'll try both.
I zainfekowaliśmy ofiarę. I stajemy się chestbusterem zaraz. Zaraz wszystko zobaczycie, jak rozrywam klatkę piersiową, jak jestem we wnętrzu organizmu człowieka. To jest dalej ta sama misja. To nie jest jednak koniec pierwszej misji.
Więc atakiem lewym przyciskiem myszy rozrywamy ciało człowieka. Jego klatkę piersiową. Jesteśmy właśnie teraz chestbusterem. Musimy się wydostać na zewnątrz. Gryziemy, już mamy teraz zęby. Jesteśmy takim właśnie małym robakiem. I możemy już zabijać nawet ludzi, gryząc. I musimy znaleźć sobie jakieś koty, żeby je zeżreć i urosnąć do dorosłej postaci.
Quit trying to run!
Uciekamy. Uciekamy, uciekamy stąd. Możemy go dogryźć. Spierdalamy. No już chyba przestali nas gonić, a jeszcze gonią. O, food, small mammals perfect for eating. Słyszymy koty. Skryję się tutaj wśród tych skrzyń. Poczekam, aż oni odejdą. Bo ja nie chcę zginąć w tak dziwny sposób. Miau, słyszycie koty? Kurde mać, nie teraz. Quick save. Feed to grow, czyli jeść, żeby rosnąć. Find a small mammal, czyli małe zwierzęta musimy znaleźć, żeby zjeść i urosnąć. Kurwa, będzie teraz tam stał. Za tymi skrzyniami, jebaniec. Dobra, zaryzykuję. Dobra, zginął. Dobra, uciekł. Kurde, już jestem na skraju śmierci.
Kurwa mać. No i chuj, zginąłem. Dobra, wrócę do was z wami do tego momentu, jak dojdę do tego momentu. Dobra, jestem z wami z powrotem. Muszę tego zagryźć, bo będzie mi przeszkadzał. O i tutaj musimy powskakiwać yy, na to ogrodzenie. Tak, tylko powiedzcie mi jak. Kurwa, jednak się wpierdolili znowu. Dobra, spierdalaj. Ledwo żyję oczywiście. Tylko jak ja mam tam wejść? Dobra, jestem z wami z powrotem. Tylko nie wiem właśnie, którędy tutaj wejść. Może akuratnie nie tędy, musimy może iść naokoło. Tak jak mówiłem, jesteśmy w drugiej fazie rozwoju obcego, tak zwany chestbuster. Tak jak wam już mówiłem. Obcy to jest taka kreatura, która najszybciej się porusza. Bardzo szybko. Oj, mamy gościa jakiegoś. Samochód. Możemy już skakać właśnie. Ale nie mamy możliwości wall walk, czyli przyczepianie się do sufitów i do ściany. Zyskamy tą umiejętność ponownie, jak będziemy już pod dorosłą postacią. Tu musimy chyba wskoczyć na ten samochód. Albo pod samochodem być.
Czekamy, aż ten gościu nas minie. Albo go zagryziemy, nie wiem właśnie, co zrobić. Zauważył nas, kurwa. Zginęliśmy. Szlag trafił. Oj, kiepsko to, ten początek jest. Postaram się w następnych misjach już nie zawalać spraw. Zajebie go chyba teraz. Nawet nie poczuł, że kto go gryzie. Nie zareagował nawet. No i dobrze. I tu chyba w lewo musimy iść. No właśnie, tam kolejni Marines stoją. Znowu quick save.
That's the last one.
Ja nie wiem, jakim cudem nas zauważył.
We got shorted on supplies again.
Dobra, przemkniemy tędy.
Yeah.
Fifteen containers.
The whole time I've been at this dump, we've been rationing.
Hm, kurwa, pełno ich tutaj. A, i tu musimy wejść. Tu są koty w klatkach. Będziemy żreć. Będziemy żreć koty. Miau, miau. Słyszycie, jak miauczą. I będzie fajna animacja. Musimy przeskoczyć właśnie do, do tego pomieszczenia za tą siatką. Do dzieła. Jak jem koty. Zajebiste. <laughs> No i teraz jesteśmy już w dorosłej postaci.
What the hell is that?
Druga misja się już rozpoczęła.
Let's get out of here. Just a second.
No i to jesteśmy my.
Run like hell.